Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku otwieramy ostatnie trzy zestawy z kartami Jumbo. Na ten moment udało mi się trafić cztery różne: Grealish, Rodrigo, Mane i Leao. Brakują jeszcze dwie karty z Odegaardem i Pedrim z Barcelony. Także mam nadzieję, że w tych trzech ostatnich egzemplarzach uda się trafić te karty, a jak nie, no to trzeba będzie sobie po prostu ogarnąć gdzieś na grupach karcianych bądź na eBayu. Ok, moi kochani, to sobie tutaj damy na razie z jednej stronki i lecimy z unboxingiem trzech zestawów. Kto będzie tym razem na karcie? Jest, moi kochani, Barcelona! Mamy Pedriego, czyli piąta karta Jumbo już jest. Został do trafienia tylko Odegaard, więc mam nadzieję, że będzie. Wyciągniemy sobie wszystkie saszetki. Sześć sztuk powinno być i tyle jest. Otwieramy. Liczę, że też wpadnie coś jeszcze fajnego. Łazóweczki nie będę czytał, tylko sobie przelecimy i sprawdzimy, czy nie ma gdzieś autografu, bo czasami się chowają. Lazio logo, Mbappé finisher, Barrios Next Gen i Pellegrini Heritage. Kubo na karcie Crystal, Guardian Alisson i Kaka Legendary Moment. Kapitan Realu Nacho, Butler Goretzka z Bayernu, Guido Rodriguez Man of the Match Betis i Heritage Haller z Borussii.
Coś tutaj jest. E, pięknie. Mamy kartę Energy. Gonzalo Ramos Energy. Super. Konkret wpadł. Tu jeszcze bazóweczki sprawdzimy. Kapitan Atletico Koke, Playmaker Bruno Fernandes i Man of the Match Czolak. Logo Realu Betis, Robert Lewandowski finisher i Laudrup Cult Hero Rangersi. I ostatnia saszetka. Coś tu jest sklejone. Kapitan Barcelony Sergi Roberto, Crystal Rangersi, Butler Rodri z Manchesteru City i Man of the Match Bremer Juventus. Czyli w tym zestawie powiodło nam się. No i liczę na to, że będzie też Odegaard albo tu, albo tutaj. Nie, z Milanu Rafael Leao. No to akurat nie jestem zły, bo im więcej z Milanu, to tym lepiej. Czyli mamy Rafaela Leao i zostanie ostatnia szansa za chwilkę na trafienie brakującej karty z Odegaardem. Ale zanim to się stanie, najpierw sobie jeszcze otworzymy te saszetki. Bo jak widzicie, fajne karty można w nich trafić. Logo Aston Villa, Guardian Ter Stegen, Next Gen Hartman z Feyenoordu i Timber również Feyenoord. Kapitan Tavernier, Malen Crystal, Eliminator Kimmich i Man of the Match Taremi. Logo Manchesteru City, finisher Darwin Núñez, Next Gen Zule i Klub sto Odegaard. Kapitan McGregor, Celtic, Eliminator Martinez, Manchester United, Man of the Match Zubimendi i Werner Heritage.
Logo Salzburga, Krystal Upamecano, Playmaker Neymar i Man of the Match Gonzalo Ramos. <clears throat> Ostatnia saszetka. Kapitan Koke, Atletico, Playmaker Fornals i Oliver Kahn, Legendary Moment. I zostaje nam ostatnia sztuka. Więc sam jestem ciekaw, czy będzie ten ostatni brak. No niestety nie ma. Sadio Mane, Bayern. To była ostatnia karta dzisiaj, więc trzeba będzie Odegaarda sobie ogarnąć do kompletu. A my sobie jeszcze teraz otworzymy saszetki. I może coś fajnego jeszcze nam tutaj wpadnie. I wpadnie, bo mamy Pro Elite. A mianowicie Ronald Araujo z Barcelony. Kapitan Rode, Eliminator Akanji i Legendary Moment Alan Shearer. I jeszcze jedna taka karta, no nie, no nie wierzę. Toni Kroos z Realu. Dwie karty Pro Elite. Kapitan Nacho, Eliminator Kimmich i Cult Hero Larsson. Jak otwierałem pierwszy zestaw, to też chyba wpadły mi dwie karty Pro Elite w całym zestawie. Pellegrini, kapitan Romy, Playmaker Rafinha, Barcelona i Man of the Match Pawlowicz z Salzburga. Jeszcze jedna, no nie, no nie wierzę. Czy co to jest? Tak, ja cię kręcę, moi kochani. Trzy karty Pro Elite wpadły mi w tym zestawie. Marco Verratti, no coś nieprawdopodobnego. Kapitan McGinn, Aston Villa, Akanji Eliminator i Man of the Match Odegaard.
Jakiś musiał być dziwny ten. Patrzcie. Dwie karty Klub sto. Rodri i Odegaard. To też raczej nie powinno mieć miejsca normalnie w saszetce. Davis, kapitan Milanu Calabria, Guardian Ederson i Man of the Match Pedri. I ostatnia saszetka. Czy ona tutaj też jeszcze coś zrobi nam konkretnego? Znowu Klub sto. I znowu dwie sztuki. Odegaard i Stones. No niesamowity ten zestaw. Coś tutaj było konkretnie pomieszane, ale na plus. Logo Manchesteru City, Butler, Thiago Alcantara i Hartman Next Gen. A więc, moi kochani, w ostatnim zestawie trafiłem trzy karty Pro Elite i cztery karty Klub sto. Jeżeli chodzi o karty Jumbo, to no niestety brakuje jeszcze Odegaard, będę musiał go jakoś sobie ogarnąć, ale już jest bliżej niż dalej. Także fajnie, że wpadł dzisiaj brakujący Pedri. No i czekam na Wasze opinie i komentarze odnośnie dzisiejszych trafów. Jeszcze Energy było. Także z mojej strony to tyle. Dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć.